Na ostatniej aktualizacji z projektu Kona 2.0 pokazałem Wam, jak została pomalowana przez Michała z Old Bike Custom Workshop. To już nie jest zwykłe malowanie. To jest sztuka, moi drodzy. Niestety to, co trafia na ten kanał, no, idzie z jakimś opóźnieniem. I najczęściej pojawiające się pytanie w moim kierunku to jest: Taba, gdzie jest ta Kona? Kiedy ją pokażesz? Kiedy zaczniesz jeździć? No to niespodzianka. Kona jest gotowa. Tak, moi drodzy, ona jest gotowa już od ponad 2 tygodni. No i powiem Wam, że mam jeszcze sporo materiału, które prowadzi do tego, aż ją skończyliśmy. Między innymi czeka nas taki odcinek, w którym powiem Wam, jak to popłynąłem na częściach. Totalnie popłynąłem na częściach. Osoby śledzące ten projekt, widzące, jakie poszczególne komponenty są do niej dokładane, no mogły dostrzec, że no jest tutaj zbieranina naprawdę drogich części. I nie chcę się tu rozpowiadać, bo na ten temat właśnie powstanie odcinek o tych częściach, o tym, jak to składaliśmy, a nie było łatwo włożyć współczesne części do ramy z 2004 roku. Tragedia, tragedia, to była tragedia. Razem z Oskarem walczyliśmy, ale to zobaczycie już niebawem na kanale. Dzisiejszy odcinek poświęcimy baterii. Baterii, która jest wyjmowana od samego początku, taki był zamysł. I tak jak popłynąłem na częściach rowerowych do tego projektu, tak nie popłynąłem na baterii. Nie popłynąłem, ponieważ partnerem tego odcinka jest Raptor e-bajk. Wielkie uszanowanie, dziękuję bardzo i właśnie dlatego w rogu gdzieś tutaj widzieliście, że ten odcinek zawiera treść sponsorowaną. To właśnie tu jest ta treść sponsorowana, <laughs> moi drodzy. No i należy powiedzieć coś o Raptor e-bajk. No, ludzie z pasją. Sam właściciel Piotr śmiga na przerobionym przez siebie motocyklu elektrycznym. Raptor e-bajk lubi duże i mocne baterie. Robi też baterie w nieregularnych kształtach na specjalne zamówienia. Ale na szczególną uwagę zasługują ich zestawy do przeróbki surronów na potwory, na prawdziwe potwory. Do wyboru, do koloru od 12 do 25 tysięcy watów. Takie zestawy znajdziecie na Raptorze. Ach, i jeszcze chciałbym Wam zapowiedzieć odcinek, specjalny odcinek z Surronem, na którym jeździłem, kurczę, dobre 4-5 godzin. To była wspaniała przygoda, musicie to zobaczyć. Dobra, ale przechodzimy dalej. Zanim przejdziemy do technikaliów związanych z samą baterią, z samym pakietem, musimy pomówić jeszcze chwilę o obudowie. Obudowie, która została zaprojektowana i wykonana przez Marka z Drukujemy E-rowery. Zobaczcie, jak to działa. Z tej strony baterii leci przewód i wchodzi tutaj w dół naszego cyca CYC. Ten termokurcz specjalnie jest pociągnięty wysoko, więc ja ją wyciągam. Wykręcamy śrubę na imbus piątkę.
I bateria wychodzi pięknie. Na dole zwróćcie uwagę, że jest specjalnie wydrukowany element, który pasuje tutaj do tego tyłu naszej baterii. Jest też specjalny wypust, który zapiera się, żeby bateria nie chodziła na boki. No, tak jak mówiłem, ja już ją testuję od 2 tygodni, więc widać, w których miejscach przeciera się i tutaj będzie uzupełnione dodatkową taką mikrogumą, mikropianką. My już przewidzieliśmy to, że gdzieś tam ten wydruk się ugniecie i będzie trzeba tutaj dokleić troszeczkę pianki. No ale moi drodzy, zanim udało nam się osiągnąć taki kształt, to co tutaj widzicie, no to była trochę męka. Spójrzcie na to. To jest pierwsza bateria, która miała tu wejść. Ona niestety nie pasowała, dlatego że była zaprojektowana przed wykonaniem pracy Grzegorza i się okazało później, że amortyzator przy maksymalnym ugięciu uderzy o obudowę. Więc zobaczcie, jaka jest różnica. To jest ta pierwsza bateria. My z Adamem wykonaliśmy do niej szynę. Pozdro Adam. Adam od SurRon Killera. Ta ma kształt taki bardzo klasyczny, no ale właśnie przez to tu zaczepiało ją koło. Ta natomiast ma wyciągniętą taką specjalną płetwę i dzięki temu mamy więcej miejsca tutaj. One, jeśli chodzi o ilość ogniw, są identyczne, natomiast właśnie kształt, no widać, no kształt jest po prostu inny. No ale moi drodzy, zanim doszliśmy do tego kształtu, to była długa droga. Najpierw z Markiem pracowaliśmy nad szablonem. Marek wysyłał mi szablon, ja go drukowałem. Trzeba było to posklejać, bo się nie mieściło na jednej stronie A4. Potem wyciąć taki kartonik. Przymierzaliśmy to do roweru i sprawdzaliśmy, czy to będzie działać.
Jakiś tam zapas mamy, nie? Tutaj też widzisz, jest malutko miejsca, ale jest. Jeśli jest możliwość, to ściąć troszeczkę tutaj tą krawędź i to zakrzywionko, żeby było takie płynniejsze. Tu bym poleciał bardziej płasko, nie?
Ten kształt był strasznie taki... Nie podobał mi się po prostu. Potem przeszliśmy do kolejnego kształtu, do takiego kształtu i napotkaliśmy inny problem.
No i druga rzecz jest taka, że oczywiście ten amortyzator uderzy tą skrzynkę, nie? To już jest pewne.
Tutaj możecie zobaczyć, jak właśnie wycinałem krawędź, żeby ta korona nie dotykała. Wysyłałem to dla Marka i wszystko robiliśmy zdalnie. To jest w ogóle utrudnienie duże w projekcie, że wszystko robiliśmy zdalnie, ale udało się. Udało się to wszystko zdalnie zrobić. Marek wykonał już kolejny projekt, uwzględniając tą moją poprawkę i zobaczcie, że Marek dosłownie odrobinę ściął tutaj tą baterię I teraz jest tak, że korona dotyka baterii przy takim skrajnym, skrajnym po prostu przegięciu, natomiast nie ma tam takiej kolizji, żeby coś się urwało albo coś, jedynie zarysuje tą baterię. Natomiast pamiętajmy o tym, że taki skrajna pozycja to jest w momencie, kiedy się wywalimy albo rower się przewraca źle oparty o ścianę, więc musieliśmy i tak się przed tym zabezpieczyć. No ale okej, jak już mieliśmy dopracowany wygląd, szablon, jak to ma wyglądać, to ciągle też nam nie pasował ten otwór, dlatego że trudno się projektuje gdzieś tam ze zdjęcia, perspektywa na zdjęciu nie jest jednak tak dobra. No trochę się pomęczyliśmy i Marek wysłał mi taki próbny wydruk, żeby dopasować go do roweru i sprawdzić, czy wszystko gra, czy nie będzie żadnej kolizji, czy jest ok. I to się udało, i to się udało, to zadziałało i mogliśmy przejść już do gotowego projektu, tego, który wykorzystamy. Marek wydrukował kolejną obudowę, którą wysłał do Raptor e-bajk i resztą procesu produkcji tej baterii zajęli się oni. Ciekawostką jest to, że oni blachy łączące poszczególne ogniwa wycinają na specjalnym ploterze.
Do mojej baterii Raptor e-bajk wykorzystał blachę miedzianą. Ja na samym początku nie wiedziałem, o co jest takie wielkie halo, ale później Piotr wytłumaczył mi, że taka blacha miedziana mniej się grzeje, ma lepszą przewodność, mniejsze spadki napięć i ogólnie poprawia wydajność baterii. Miedź się stosuje w wymagających projektach, takich jak ten, no i wymaga odpowiedniego sprzętu do zgrzania.
Kto by pomyślał, ja to jeszcze pamiętam, jak z nożyczkami siedziałem i ciąłem takie paski i łączyłem te ogniwa. No ale ile czasu temu to było. No dobrze, ale ja tu posprzątam i rozbierzemy tą baterię i zobaczymy, co te raptory tam w środku zrobiły.
Tak to wygląda od tej strony. Pokrywka z ABS-u z wyszlifowanymi krawędziami. Od tej strony fajnie, bo zobaczcie, tu jest uszczeleczka w tym wydruku, w rowku specjalnie zaprojektowanym przez Marka z Drukujemy E-rowery. Ja jeszcze dorzucę może kilka kwadracików taśmy dwustronnej, ale to za chwilę, bo chciałbym dostać się jeszcze na drugą stronę i wyciągnąć pakiet i obejrzeć go. Tak to wygląda z drugiej strony. Zobaczcie, że kable wszystkie są tutaj poklejone w taki sposób, żeby nawet przy drganiach nic się nie przemieszczało. Zwróćcie uwagę, że tutaj właśnie ten przewodzik, zrobiliśmy na niego takie korytko. I w ogóle tą stronę Marek powiedział, że powinienem jeszcze zalać silikonem, bo z tej strony nie ma uszczelki. I przyznam Wam szczerze, że to jest pierwszy raz, kiedy ją otworzyłem, więc zrobię to dopiero, jak będę ją zamykał teraz. No ale wyciągamy pakiet, żebyśmy mogli zobaczyć ją bez tej obudowy.
Ciekawostką jest to, że Marek z Drukujemy E-rowery w swoich skrzyneczkach już tak sprytnie tutaj, zobaczcie, robi specjalnie takie zgrubienie, w które wchodzi akurat śruba. No i to zgrubienie jest jako prowadnica, więc Marek, drukując koszyki do pakietu, robi miejsce właśnie na te zgrubienia, że to pasuje po prostu tak plug and play. No niesamowite, jak fabryka. To jest 14S 3P na ogniwach Samsung 50S. Ogniwo Samsung 50S to jest bardzo, bardzo drogie, ale i zarazem świetne ogniwo. Mówimy tutaj o tych większych ogniwach, bo to jest 21700, czyli troszeczkę grubsze, troszeczkę większe ogniwo w porównaniu do 18650, tych najbardziej popularnych. Większe i grubsze ogniwa charakteryzują się tym, że wytrzymują większe obciążenie i mają większą pojemność. W przypadku tych Samsungów 50S jedno ogniwo ma 5000 mAh. To jest bardzo dużo energii. W nocie katalogowej producent Samsungów zakłada, że one wytrzymują 25 amperów ciągłego rozładowania i 45 amperów, jeśli BMS ma czujnik temperatury i sprawdza, bada tą temperaturę, to jest to jeszcze bezpieczne. Ale moi drodzy, odpowiednio zinterpretujcie te statystyki. To nie jest tak, że łączymy te ogniwa i można sobie z nich wyciągać ciągle 25 amperów, dlatego że w laboratorium, w fabryce oni podpinają jedno ogniwo, które z każdej strony ma kontakt z powietrzem, więc wyciągając 25 amperów z jednego pojedynczego ogniwa, ono może oddawać temperaturę do otoczenia. Natomiast w przypadku pakietów, no sami widzicie, zbity, ściśnięty. Tutaj ogniwa się nie dotykają, natomiast są na tyle blisko siebie, że no nie ma tutaj cyrkulacji powietrza. One będą siebie nawzajem nagrzewać. Więc bądźcie ostrożni, interpretując statystyki, które podają producenci. No dobra, ale idźmy dalej. Dlaczego 14S do silnika CYC X1 Pro? Projekt Kona 2.0 nie był budowany, żeby konkurował z monsterbike'ami, a bardziej z fabrycznymi elektrykami. Gdzieś na singlach, na stokach. I będąc po testach mogę Wam powiedzieć, że jest idealnie. Tak właśnie sobie to wymarzyłem. No ale wracamy jeszcze do tej baterii. Moi drodzy, 15 amperogodzin, 780 Wh. I wiele osób powie, Taba to jest strasznie mało jak na ten silnik i no trzeba się z Wami zgodzić. Ta bateria jest malutka, to jest maleństwo. Jeszcze nie zrobiłem jej takiego testu, żeby pojechać i przetestować jej zasięg, ale z tych wypadów, które już teraz zrobiłem, wiem, że spokojnie można będzie na niej zrobić około 40 km. Jeśli zakładalibyśmy właśnie zasięg 40 km, to wyszłoby nam około 20 Wh na każdy kilometr. To jest dużo, więc wydaje mi się, że spokojnie, spokojnie ta bateria mogłaby zrobić więcej, pod warunkiem, że ja się opanuję i nie będę mu ciągle dowalał z manety. Ale i w drugą stronę, pewnie można by było tą baterię rozładować w 30 km, jak będziemy ciągle jechać na manecie. Tylko na manecie, ale ja nie chcę jeździć tylko na manecie. Wy tak chcecie jeździć? Napiszcie w komentarzu, jak lubicie jeździć. Ale wszystkie te tłumaczenia, które wam teraz mówię, mają się nijak do faktu, że ten sterownik, bo tutaj mamy Cyca X1 Pro generacji trzeciej ze sterownikiem X6, to jest ichniejszy, cycowski, nowy sterownik zbudowany na podstawie Weska i ta X6 potrafi w szczycie, w piku wyciągnąć 65 amperów. I kiedy sobie podliczycie to wszystko, to powiecie 65 amperów na takim małym pakiecie, przecież to się zagotuje. I osobiście odradzam Wam takie kombinacje, bo jest duża szansa, że taka bateria skończy się dużo szybciej niż taka większa, z większą pojemnością i z większą ilością ogniw w każdej celi. Tutaj w jednej celi są tylko 3 ogniwa, więc jeśli będziemy brać pod uwagę ten maksymalny prąd, prąd chwilowy, 65 amperów, to wyjdzie nam około 22 amperów na każde ogniwo. To jest zdecydowanie za dużo. Ale trzeba pamiętać o tym, że to jest szczyt, to jest pik, to jest na chwileczkę. A przynajmniej w moim przypadku. Ja jestem już zaawansowanym użytkownikiem i wiem, jak korzystać z tej manetki, żeby nie zagotować tej bateryjki. I jeśli ja ją zagotuję i ta bateria za rok czasu już nie będzie mieć takich parametrów jak na samym początku, to nie będę mógł mieć do nikogo żadnej pretensji, dlatego że nawet Raptor e-bike na BMS-ie ma napisane, że jest do maksymalnie 50 amperów. No dobra, moi drodzy, ja się nagadałem. Dzięki serdecznie, że zostaliście do końca tego odcinka. Ja za chwilkę poskładam tą baterię, dodam właśnie ten silikon naokoło, pakuję do Kony na kolejne testy. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.